Jak wyjdziesz na dwór, skręcisz w prawo, przeładowuję. O man, po co ty to zrobiłeś?
Nie.
Dajesz mu czas. Teraz ci na dupę.
No kurma! Mój pistolet jest tak opóźniony.
Nie, on... No way, bro.
Nie bagnecikarz.
Porobili was.
Nie, on sam został. To jest jej ostatni.
Co? O.
No zreaktuj go! No bro, <laughs> saperu!
Finish Gaming. Nie. Dobra. To jest... Oboje, oboje są na hita, oboje są na hita. O! Zesrał się! Zesrał się! Co on robi?
Nie.
No way. No way.
Co on robi? Co ten oficer robi?
<laughs> Nie!
Nie, ten oficer nie... Ten oficer jest upośledzony umysł.
Nie! On jest mobilnym graczem!
Nie.
Nie!
Nie, bo to... Skilli. Nie.